Dzień dobry wszystkim. Chciałbym powitać wszystkich widzów zgromadzonych przed swoimi odbiornikami w drugim już odcinku z gry Napoleon Total War na modzie Napoleonic Total War trzy. No i tak, w poprzednim odcinku tutaj podbiliśmy, czy zajęliśmy sobie Neapol, co nie, nie, niestety Sycylia przeprowadziła kontratak na nasz port, z którym powiedziałem w poprzednim odcinku, że sobie poradzimy, natomiast na ten moment nie mamy za bardzo środków, żeby sobie z tym poradzić, bo musielibyśmy mieć flotę, więc myślę, że rozsądnym byłoby pójście bezpośrednio na mm, Sycylię. Zobaczmy jeszcze teraz jakieś stosunki dyplomatyczne tutaj. Z Austrią możemy sobie zrobić e, handel. Czemu nie? Zaproponuj umowę handlową. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Eee, proszę mi pokazać, jakie ja mam stosunki. No, nie, nie lubi mnie raczej pan Napoleon, ale może te relacje handlowe tutaj, tutaj poprawią nasze wzajemne stosunki. Mamy tutaj armię. Przede wszystkim powinniśmy tutaj wyłożyć pieniążki na naprawę. Dlaczego? Ile to kosztuje? sześćset, sześćset golda kosztuje naprawa. Court of Justice. Co daje sąd? Tax rate i happiness. To się przyda. To też się przyda. To też daje dwanaście procent bonus region tax rate plus dwa repression in the region. E, represje też się przydadzą, żeby tutaj uspokoić mm, tych ludzi. To może w ten sposób nie, nie zrobimy, nie da rady w ten sposób. Aha, to naprawa kosztuje zero. No dobrze. Skoro tak, proszę mi jeszcze tylko powiedzieć, jaki my będziemy mieli... Uła. Uła, zdecydowanie zbyt niski przychód. Musimy... Musimy zwiększyć przychód sobie, dobrze. W ten sposób powinno być ok. Bardzo dobrze. A... Proszę mi powiedzieć, jak tutaj wygląda sytuacja naszej armii. Nasza armia się uzupełnia. Myślę, że ona w zupełności wystarczy do zdobycia również Sycylii. Yy... Tak, tak mi się wydaje. Dobrze, puścimy sobie turę. <clears throat> Mm. Eee, szybciej, panie kolego. I dobrze, zobaczymy. Zobaczymy, co tu się będzie działo na północy. Musimy bacznie obserwować sytuację, eee, ponieważ północ Włoch też będziemy chcieli w przyszłości zdobyć w ten czy inny sposób. Znaczy, zdobyć ją będziemy mogli raczej w jeden sposób, po <laughs> prostu ją podbijając, natomiast od tego czy innego imperium. Hmm. Co, co tu robi Rosja? Rosja się bije z Napoleonem? Czy co? Może i bije się z Napoleonem. Letter of Demands. Niedobrze. I jeszcze gorzej. E, gdzie ten market został uszkodzony? Tutaj. Fata... Oj, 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 nie, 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 nie. To najpierw najpierw e, to sobie mm, naprawimy. Czy my tu mamy wybudowane drogi? Mamy wybudowane drogi. Brukowane są strasznie drogie, ale one by pobudziły handel. Eee, proszę mi pokazać tutaj sytuację. Tak, oni są w wojnie z Napoleonem, tutaj przyszli aż. No dobrze. Dobrze, bardzo dobrze. Znaczy z Napoleonem. Nie wiem, czemu mówię z Napoleonem. Z Austrią, z tą, z, przepraszam, z Francją. Na ten moment nic chyba nie poradzimy. Na to mamy tutaj dosyć wysokie niepokoje, a nie stać nas na werbunek następnej armii. Patrzcie, musielibyśmy, przecież w momencie, w którym wyjdziemy, to zostaną nam dwa, dwa te tokeny. Znaczy to, to nie są tokeny, no te takie symbole tej ręki. Yy, więc no nie jest to fajna sytuacja. Jeszcze musimy poczekać. Yy. Austria tutaj się porusza. Dosyć, dosyć silna jest Austria tutaj w tej rozgrywce, chociaż z tego co widzę to yy, na mapie, ale mogę się mylić. A może i tak, pewnie się mylę. Wydawało mi się, że, że Francja przejęła, przejęła Mediolan od Austrii. Zaraz zobaczymy. Ale to wydaje się być wątpliwe. Rebelia w Neapolu. Ojejku, jakie armie tu są chore. Kurde bele, niedobrze. Czy, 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 Dobrze, proszę mi pokazać. Dobra, już, już jest mniej więcej, już będzie dobrze. Yy, tylko tak, my nie za bardzo możemy wyjść z miasta. Chociaż w sumie teoretycznie to byśmy mogli. Ale nie, nie zrobimy tego. Nie wyjdziemy z miasta. Poczekamy, aż oni przyjdą i się zbiorą w jednym miejscu. Tak, Mediolan jest cały czas y, austriacki. Dobrze. Bardzo y, dobrze. Mamy wzrosty. Same to nas cieszy. Neapol w ogóle jest, ma pięć milionów mieszkańców. Czy, ten, czy cały ten region ma pięć milionów mieszkańców? Albo sam Neapol. Nie, sam Neapol to trochę, trochę, trochę za dużo by było. Poczekamy. Zobaczymy, co tutaj się stanie. Yy... Francja się tutaj rusza. I co się dzieje? Coś się... Halo? Poza tym, że tam jakaś wrona kracza za oknem. Dobrze, już jest wszystko ok. Całkiem, całkiem spoko. I też byli jacyś buntownicy chyba włoscy. Wiecie co, ja chyba będę wycinał te dłuższe, dłuższe, to dłuższe przewijanie, przewijanie tury, bo to jak ten bot się rusza pojedynczymi oddziałami tutaj, to jest przecież jakaś masakra. To tyle trwa i nic się nie dzieje, nic z tego nie wynika. Mm. Oj, super, super. Fantastycznie. Możliwe, że to był błąd. Proszę mi pokazać, ile to będzie. A, nie, nie dużo mnie będzie ten błąd kosztował. Okej. W tym momencie już chyba mo- możemy wyjść sobie z Neapolu i, yy, i po prostu ich zmiażdżyć. Co też uczynimy.
E, jakie to są e, Lombardzki Legion Cisalpiński? Uuu, dwadzieścia dwa accuracy, ale to jest light infantry. Oni mają po sto osiem w oddziale. To niewiele stosunkowo. Stosunkowo niewiele. Range siedemdziesiąt to jakaś taka marna ta piechota lekka. Możemy to y, spróbować to zapisać. Mm. I zrobić automatyczne rozstrzygnięcie. Zwycięstwo. Uuu. Uuu, oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Nie, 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 nie. To jest... To są duże straty. Nawet bardzo duże straty. Hmm. Hmm, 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 hmm. No trudno.
Non posso farlo.
Niech będzie i tak. Mam nadzieję, że tutaj nie stracimy żadnego oddziału.
Forza e onore! In marcia!
Straszne rzeczy tu się dzieją, naprawdę, panowie.
Vostra Maestà?
Panowie i panie oczywiście. Jeżeli nas jakieś panie oglądają.
Truppe avanti!
Eee... Naprawmy sobie najpierw winnicę, później to. Długo teraz będzie trzeba, będziemy musieli czekać na, na ten, na, yy, na to uzupełnianie. Czy ja mogę, aha, jest powolne uzupełnianie jeszcze w dodatku. Czy ja mogę jakoś przesunąć te jednostki, żeby gdzieś do, do innego regionu, żeby się szybciej uzupełniały? Na przykład w ten sposób?
In attesa di ordini.
A tak to one się zupełnie w ogóle nie uzupełniają. Fajnie, fajnie. Dobra, zobaczymy. Zobaczymy, czy jak podzielimy na dwa regiony, to one się szybciej będą uzupełniać. Jeszcze tutaj może coś dorekrutujemy. Jak nas będzie stać jakąś drugą, drugi oddział artylerii. Dobrze, jesteśmy już po, po, po turze. Jest średnie tempo uzupełnień, a tu jest wciąż powolne uzupełnianie. No nie podoba mi się to. Bardzo mocno mi się to nie podoba. Natomiast y, mimo tego, że mi się to nie podoba, no muszę z tym żyć. Proszę mi powiedzieć, jakie to mamy y, dwanaście libre. Y, a jakie tu mamy dostępne? dwanaście libre i siedem libre. dwanaście libre jest celniejsze o wiele, ale jejku, jaka ta artyleria jest droga.
Bardzo droga jest. Yy, myślę, że wolelibyśmy jeszcze na tym etapie gry zainwestować w yy, gospodarkę. Aha, Great Museum tutaj już jest na maksa. Court of Appeals, czy to nam coś da? Mm, nie za bardzo. Możemy y, twierdzę zbudować. Mm. W Neapolu moglibyśmy wykorzystać jakoś te pięć milionów populacji yy, i zbudować wielkie muzeum. Yy, proszę mi jeszcze powiedzieć, jakie my mamy tutaj cele. Aha. Warunki, yy, gra nam stawia yy, takie cele, że mamy zdobyć mamy zdobyć cztery regiony, mamy utrzymywać cztery regiony. W tym musi, jednym z nich musi być <laughs> Papal State. Oh boy. A proszę nam pokazać nasz prestiż. Mm. My się chyba w ogóle nie możemy porównywać tutaj do tych wielkich potęg. Yy, no, raczej nie. Dobrze. Yy, dobrze, no to nic, no to mamy jeszcze dużo czasu na zdobycie <laughs> tych dwóch pozostałych regionów, a i tak musimy uzupełnić sobie tą armię i pozyskać troszkę pieniążków. Sprawdzimy sobie jeszcze tylko, jak wyglądamy z, tą, z tymi pieniążkami. tysiąc dwieście osiemnaście. Ty, to już całkiem przyjemne, przyjemne dochody tutaj zaczynamy kosić. Jakbyśmy jeszcze bardziej opodatkowali, mm, opodatkowali wyższe stany. Dobrze, dajmy w ten sposób, bo potrzebujemy pieniędzy. Aktualnie Neapol jest zwolniony z podatków. Czy nam się to opłaca? Musimy mieć jeszcze zwolniony przez chwilę Neapol z podatków. Ze względu na dewastację tutaj, co będzie zmniejszało nam populację, a tego nie chcemy bardzo mocno i tutaj będziemy ledwo co... Chociaż no będziemy na plusie, ale nie, jeszcze... Kurde, osiemset, osiemset dochodów budżetowych z tego będziemy, osiemset, osiemset złota będziemy mieli z tego. To nie, to zostawmy w ten sposób. Jak widać, yy, Sycylia składa nam pewną propozycję.
yy, której, którą odrzucimy. To nam się kompletnie nie opłaca. Z tego powodu, że... Znaczy, nie opłaca się. Opłacałoby się w sumie, bo by nam odblokowali port i moglibyśmy się rozwinąć gospodarczo, ale my tutaj przecież nie chcemy y, tworzyć potęgi handlowej, tylko, tylko chcemy sobie zjednoczyć Włochy. Dobrze, bardzo dobrze. Jesteśmy tutaj znowu. Yy, poproszę wielkie muzeum. No i widzicie, problem jest taki tutaj z tym, że populacja nam maleje. To nie jest coś, co byśmy chcieli. To nie jest, to nie jest rzecz, który, która by nam się podobała. Hmm. Czy to już jest wszystko naprawione? I jest naprawione dobrze. Bardzo dobrze. Eee, tu potrzebujemy technologii. Czy właśnie. O! O proszę, jak miło. Dobrze. Co byśmy chcieli? National Debt. Eee, plus to jest bardzo mocne. Na początku szczególnie. To też będzie dobre. Diamond Formation. Na początku właśnie byśmy zainwestowali w te mm, gospodarcze technologie, czy ekonomiczne bardziej. Naprawdę byłoby to przydatne. Weźmiemy sobie... Oj, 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 czy nam, czy my naprawdę nie mamy żadnych dżentelmenów? Jeszcze mam nadzieję, że ci dżentelmeni się stworzą sami jakoś. Nie wiem. Nie wiem jak. Mam nadzieję, że jakoś się stworzą. Yy... No tutaj yy, te statki są nieprzyjemne. Tak naprawdę. Bardzo mocno nam krzyżują tutaj rzeczy. Yy, proszę mi powiedzieć, dlaczego my tutaj nie mamy, nie, nie mamy możliwości rekrutacji mimo Drill School. Recruitment Capacity. Army. Nie mam zielonego pojęcia. Tutaj możemy coś zrekrutować. No możemy faktycznie coś zrekrutować. Yy, dajmy kolejny oddział piechoty liniowej. Yy. I tyle. Na ten moment tyle. Witam Was ponownie w kolejnej turze. I tym razem, a nie, dobra, nie, poczekamy jeszcze, aż y, tutaj nam się skończy y, ten oddział rekrutować. I tak naprawdę myślę, że my możemy sobie w tym momencie obniżyć znów podatki, jakie będziemy mieli przychody budżetowe.
Czy przychody, nie przychody, tylko yy, dochody. Yy, tysiąc sto. To nam powinno wystarczyć na jakiś czas. Yy, tylko tak, czy my tutaj chcemy zaczynać znowu rekrutację? Najchętniej bym tutaj zaczął rekrutować, ale nie wiem, dlaczego nie mogę, yy, nie mogę tutaj rekrutować nic. Bardzo dziwna sytuacja. No to w takim razie nie, to w takim razie byśmy tutaj zrobili. Co jest? Czy my straciliśmy jeden oddział woltyżerów? Woltyżerowie. Straciliśmy oddział woltyżerów. Musimy mieć woltyżerów. To jest niedopuszczalne. osiemnaście accuracy. osiemnaście. Grenadierzy mają taką samą celność, co grenadierzy są o wiele lepsi za to w walce w zwarciu. Mają wyższe morale. Okej. Dobrze wiedzieć. Ale w tym momencie będziemy potrzebowali raczej piechoty liniowej. Więcej piechoty liniowej, więcej piechurów liniowych. Dobrze. Dobrze. Witam ponownie w kolejnej turze. Dobrze. Rekrutacja zakończona. Teraz tak, poczekamy jeszcze jedną turę, aż te wszystkie oddziały nam się zrekrutują. Następnie udamy się już bezpośrednio na Sycylię. Ile, ile, ile? Sześć tur. Okej, dobra, to jest akceptowalne. Cztery tury jeszcze tutaj zostały. Yy, dziewięćset pięćdziesiąt. Aha, to jest kwestia upkeepu. Mamy zwolniony, zwolniony Neapol cały czas. Proszę mi pokazać, jak tutaj wygląda sytuacja. Cały czas jest dewastacja przez ten port prawdopodobnie. Musimy utrzymać, yy, musimy utrzymać wzrost populacji. Znaczy nie musimy, ale dobrze by było utrzymać wzrost populacji. Jakbyśmy odzwolnili, to ile by było? sześćset. No nie jest to zbyt zamożny region. Yy, tak naprawdę on jest o wiele biedniejszy jakby nominalnie, nie dzieląc przez liczbę ludności, będąc dwa razy większym, jest, yy, jest, jest biedniejszy od Rzymu. Czy od, czy od państwa kościelnego tego regionu, jak to tutaj gra ujmuje. Yy, także czekamy do następnej tury.
Dzień dobry ponownie. Jesteśmy znowu. Bardzo dobrze. Już nam się wszystko... Eee, ancillary, ancillary gained. Eee, właśnie, pokażcie mi moich ministrów. Czy ja mogę ich jakoś wymienić? E, no, kandydaci to są tacy marni. Popularność rządu dziewięćdziesiąt cztery procent. To jest monarchia. Monarchia absolutna, dobrze. E, właśnie. Potrzebujemy tego portu cały czas, żeby y, móc, prawda, tutaj y, zacząć przejmować te punkty handlowe y, i czerpać niebotyczne zyski y, ze sprzedaży towarów z tych właśnie punktów innym nacjom. I mam nadzieję, że tutaj nikt mnie z północy nie zaatakuje. Jest to wątpliwe, dlatego udamy się całą tutaj naszą masą w tą stronę. Pozostaniemy w mieście jeszcze na tą turę, żeby, żeby się uzupełniały, uzupełniły jednostki, czy uzupełniały bardziej niż uzupełniły. I w następnej wyruszymy. Wyruszymy na Sycylię. Bardzo dobrze. Więcej pieniążków, więcej pieniążków. Okej, jesteśmy znowu i ruszamy tutaj. Nie będziemy odbijać tego portu w tym momencie, bo i tak samą armią, samymi jednostkami lądowymi nie damy rady tego po prostu zrobić. No to co? Naprzód. Ku zjednoczeniu. Eee, ku zjednoczeniu. No, pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat wcześniej niż to miało miejsce historycznie. Włochy kiedy zostały zjednoczone? Jakoś w sześćdziesiątym czwartym chyba. Czy gdzieś w latach sześćdziesiątych wydaje mi się. Zaraz to sprawdzimy na y, tak zwanej Wikipedii, która jest y, dobrodziejstwem całej ludzkości. Y, tutaj nie ma jasno określonej daty zakończenia. Musiałbym się tutaj wkopywać. Wikipedia mówi, że, jest, że został rozpoczęty ten proces w pięćdziesiątym dziewiątym roku. Eee, aha, tutaj są jakieś problemy. Wydawało mi się, że szybciej dotrzemy do tego Palermo. No dobra, nie to nie. Czekamy tak czy siak. Jesteśmy znowu. Yy, no i dobrze, idziemy cały czas na Sycylię. Yy, mamy w ogóle jakiś bardzo mały przychód. Yy, myślę, że z wiadomych powodów, chociaż też nie do końca. Czyżby nasz przychód... Z... Uuu, panie kolego! No, to będzie dopiero bitwa. Ho, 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 ho. Proszę, proszę. No, teraz to się trzeba będzie popisać. Nie powiem, że nie.
Mm, zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie. O kurde. Patrzcie, co się dzieje. Wyszli z miasta i wydali nam y, bitwę na, na polu. I to bot takie uderzenie wyprzedzające zrobił tutaj sam. Hmm. Co oni tu mają? Lekką piechotę. Całkiem spore ilości tej lekkiej piechoty. Ale ta lekka piechota, co to jest za lekka piechota, że ona ma dwadzieścia, dwadzieścia celności. No, nasi woltyżerowie, jest ich co prawda sześćdziesiąt trzy w oddziale, w sumie jest ich o wiele więcej, to nie, nie, nie jest to dziwne. Ale to nie jest jakaś też znowu bardzo potężna armia. Mamy przewagę liczebną, ale oni mają więcej artylerii o wiele. A my nie mamy kawalerii, żeby tą artylerię jakkolwiek uciszyć. Yy, mają przewagę w kawalerii. Melee tak, dwanaście, charge bonus. O, to są w ogóle... Tak, bo ci dragoni, oni mogą zejść z konia, ale to ja nie wiem, po co taka zdolność. Ja tam nie korzystam z tego za bardzo. E, ich liniowa, e, liniowa piechota. Proszę mi powiedzieć, jak, jak wygląda, e, jaka to jest piechota. osiemnaście accuracy, siedemdziesiąt range'a standardowo, trzynaście i pięć, dwadzieścia pięć, osiemnaście, dwanaście, osiem, dwadzieścia siedem. Mamy wyższe morale. Melee defense mamy wyższe na zwykłej piechocie liniowej. Ale ojoj, to są doświadczone już jednostki. Oni... O, mm, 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 mm. No, nie będzie to łatwa bitwa. Mają też trochę milicji. Grenadierów mają dwa oddziały aż. Nie wiem, czy się nie wycofać. Wtedy mieliby problemy z... A nie, oni już w tym momencie nie dostają posiłków z miasta. Oni dostają posiłki pewnie stąd. Dobrze, no zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale to y, już nie w tym odcinku, a w następnym. W następnym odcinku stoczymy sobie tą bitwę. Mam nadzieję, że y, nie doznam tutaj jakiegoś y, katastrofalnego upokorzenia. Katastrofalnego w skutkach również upokorzenia, bo w tym momencie, gdyby oni przeprowadzili kontratak, a ja nie miałbym armii, żeby się przed takim kontratakiem wybronić, no to Neapol byłby zagrożony. Ale to jest bot. Miejmy nadzieję, że boty są głupie. <laughs> Wygramy to spokojnie.
Chyba. Dobrze. Yy, yy, to tak, ocencie ten film, dajcie jakiś komentarz, jakieś swoje sugestie. Yy, yy, o subskrypcję nawet nie proszę, bo to wiadomo, yy, już się pszczelarz do mnie dobija nawet. Pewnie chce nagrywać coś razem, a ja nie, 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 ja się tutaj nie godzę, ja tutaj mam bitwę do rozegrania. Yy, yy, także tak, tak jak mówię, o subskrypcję, o subskrypcję nawet nie proszę, z tego względu, że w tym środowisku jest to wiadome. Także cześć!